Superliga, czyli superferment, bomba, która została spuszczona na świat europejskiej piłki w nocy z niedzieli na poniedziałek. I dzisiaj właśnie o Superlidze i superbombie. To jest kanał Z Pierwszej Piłki. To jest ewenement w piłce. To, co się wydarzyło w nocy z niedzieli na poniedziałek. 12 prezesów, 12 największych albo jednym z większych klubów europejskich, wedle jakiegoś klucza zupełnie niezrozumiałego, bo na pewno nie jest to klucz sportowy, bo nie wszystkie te ekipy ostatnio świeciły triumfy, które postanowiły stworzyć tą Superligę. Ale fakt jest taki, one się skrzyknęły i postanowiły założyć swoją osobną zupełnie strukturę, coś kompletnie poza europejską strukturą piłkarską, czyli poza UEFA, poza FIFA, poza tak zwanym ECA, to jest European Club Association, czyli taki europejski związek klubów piłkarskich. I to są drużyny, które postanawiają iść na swoje. I teraz tak, będzie miało to ogromne konsekwencje, dlatego że tak, ECA jest to struktura, która jednoznacznie się od tej inicjatywy odcina. UEFA jednoznacznie ją potępia, FIFA jednoznacznie tą inicjatywę potępia. Po czwarte, włączają się do tego rządy, i rząd francuski, i rząd brytyjski bardzo oficjalnie, bardzo mocno przeciw tej inicjatywie się wypowiedziały. Ale umówmy się, ja nie zgadzam się z jedną rzeczą. Brak zmian. To nie jest dobre. Uważam, że samo założenie tego, żeby wprowadzać nowe rzeczy, struktury, coś, co będzie jakby trochę w kontrze do UEFA czy do FIFA, gdzie będzie się starało wyjść poza ten niesamowity monopol, który się wytworzył w świecie piłkarskim, nie jest jednoznacznie złe i do potępienia. Ale przeanalizujmy tą sytuację trochę głębiej. Na pewno ogromną konsekwencją byłoby to, gdyby te kluby, te 12 klubów zostało wyrzucone poza nawias europejskiej piłki. I teraz wyobraźcie sobie Ligę Mistrzów bez tych potęg, bez Realu, bez Barcelony, bez Liverpoolu, bez jednego czy drugiego Manchesteru, bez Juventusu czy Interu. Trudno sobie to dzisiaj wyobrazić. Wyobraźcie sobie, że te drużyny przestają brać udział w rozgrywkach ligowych we własnych krajach. To jest wprost nie do uwierzenia, żeby to się mogło zdarzyć. Oczywiście, wydaje mi się, że z punktu widzenia tych klubów najwygodniejsza byłaby sytuacja, w której one wycofują się z europejskich pucharów, zostają w ligowych rozgrywkach i do tego robią swój własny puchar, który będą w ciągu tygodnia, nie wiem, w środy rozgrywać. Z punktu widzenia oczywiście UEFA to będzie gra i FIFA, to będzie gra na ostrzu noża. Albo nas bierzecie w całości, zostajecie w rozgrywkach ligowych i pucharowych, naszych, czy przez nas organizowanych, czy przez nas firmowanych, albo wara, róbcie wszystko po swojemu, ale w takim razie nie korzystacie z żadnych naszych rozgrywek. I uwaga, bo o tym też się mówi, dzisiaj usłyszałem kilka takich zdań, że groźba jest również dla piłkarzy, że będą wyrzuceni poza nawias międzynarodowych rozgrywek, co dla tych piłkarzy mogłoby być oczywiście katastrofalne w skutkach, rozpoczynając od braku tych piłkarzy w Euro 2021. Koniec końców, jeżeli by do takich rozwiązań doszło, trzeba byłoby tworzyć strukturę poza obecną strukturą i te kluby zostałyby zupełnie wyłączone, no to umówmy się, że stracą na tym przede wszystkim kibice. Tylko teraz przedyskutujmy jedną bardzo ważną kwestię. Po co te kluby to robią i czy w zasadzie można widzieć jakieś argumenty za? Ja powiedziałem na samym wstępie, że nie można potępiać ogólnie zmian, dlatego że jakby się zastanowić nad historią świata, to rozwój cywilizacji na zmianie się opiera, więc samo to, że ktoś próbuje coś zrobić, jakiś wydać swój produkt, ja tego nie potępiam. Ale uwaga, jakie są powody, dla którego te drużyny to robią? Na pewno, i to jest moje zdanie, ale to nie jest odkrycie Ameryki, pandemia poobijała bardzo wiele, wszystkie absolutnie kluby, ale ci potentaci, którzy rozbuchali sobie te budżety, z wpływów, które teraz zostały bardzo ograniczone, czyli bez wpływów meczowych, czyli wpływów z samego zarobku, z wyników w europejskiej piłce, w europejskich pucharach czy w rozgrywkach ligowych, moim zdaniem one nie są już w stanie się wyżywić. I takie kluby jak na przykład Barcelona ze swoim ogromnym zadłużeniem, to są kluby, które muszą postawić wszystko na jedną kartę, żeby zwiększyć 3, 4, 5-krotnie swoje przychody w kontekście roku, żeby po prostu przetrwać, bo inaczej grozi im bankructwo. Ja czytałem, że jeżeli te kluby udałoby im się wedle swojego biznesplanu te rozgrywki jakby uruchomić, a taki jest plan już w tym roku, uwaga, to chyba się ma zacząć nawet w sierpniu 2021, to jakby bez pośrednika, w bardzo ograniczonym składzie, one tak naprawdę będą sobie sprzedawać wszystkie prawa telewizyjne według swojego cennika, według swoich reguł, nikogo nie będą musiały pytać o zdanie, oczywiście tylko ci ojcowie czy matki założycielki, czy ojcowie założyciele, zwał jak zwał, to będzie ta grupa 15 drużyn. Oczywiście na razie ten plan się trochę rozsypał, bo jest ich 12, Bayern nie chce w tym brać udziału, Borussia nie chce brać w tym udziału, w ogóle niemiecka piłka się z tego wycofała. Francuska piłka PSG, co jest bardzo dla mnie imponujące, powiedziało pas i teraz oni na własnych zasadach będą mogli, nie wiem, jeżeli to będzie 4 miliardy euro wpływu, 5 miliardów, o różnych kwotach się mówi, oni będą mogli to rozdzielać wedle własnego uznania. Będą mogli to rozdzielać tak, jak chcą, będą mogli na tych pieniądzach położyć całkowicie łapę, nie zapraszać do... Oni mogą upiec tort i tym tortem się nawzajem częstować, a nie muszą tylko z tortu UEFA usatysfakcjonować się jakimiś kawałkami. Czyli reasumując, najwięksi skrzyknęli się po to, żeby się jeszcze bogacić, czyli ci bogatsi będą się stawali coraz bogatsi. Ci bogatsi coraz mniej się chcą przejmować tymi biedniejszymi. Ci bogatsi coraz mniej chcą się dzielić z tymi biedniejszymi, a przynajmniej oficjalnie taki był model UEFA, żeby jednak do tego stołu coraz bardziej dopuszczać biedniejsze ligi, aby coraz bardziej ten sport popularyzować w państwach, gdzie jest mniej popularny. Taka była tendencja. Czyli tworzymy elitarne grono, do którego nie będziemy wpuszczać za bardzo nikogo z zewnątrz. Ten model ma być 15-drużynowy w kontekście tych założycielskich zespołów, ale ma zawierać 20 zespołów w sumie, czyli dwie grupy po 10, co jest bardzo ciekawe i niesamowicie ważne. Ci założyciele mają inkasować, czyli te 15 ekip ma inkasować w największym stopniu, konsumować cały przychód ze sprzedaży praw telewizyjnych do pokazywania tych rozgrywek, czy z jakichkolwiek innych przychodów wokół tej ligi. Ale żeby nie było tak pięknie, tradycje, historię buduje się latami, dekadami. Zbigniew Boniek bardzo przytomnie zauważył, że kibic, piłkarz nawet, to są ludzie, którzy marzyli i będą marzyli przez jakiś czas co najmniej, dopóki ta historia Super League się jakoś nie narodzi na nowo i prestiż tych rozgrywek, będą ciągle marzyć, żeby wygrywać Champions League, będą ciągle marzyć, żeby wygrywać i żeby z punktu widzenia kibica widzieć i z punktu widzenia piłkarza wygrywać rozgrywki krajowe. I to się nie zmieni, bo tradycje, historie, wszystko można kupić, ale tradycji i historii, no, kupić jest ciężko. To tyle na dzisiaj. To było świeże, szybkie wejście, ekspresowe. Podzielcie się waszymi spostrzeżeniami. To był kanał Z Pierwszej Piłki.